Oj! Nasz świat jest trochę jak nadmuchiwany balonik. Nie, nie mówię o mieszkaniu, w którym mieszkacie, ani o waszej miejscowości. Mówię o całym wszechświecie, o gwiazdach, planetach, mgławicach i galaktykach. Kiedyś ten cały wszechświat był tak mały, że aż trudno go było zmierzyć, ale z czasem zaczął się powiększać i powiększać, dokładnie tak jak pompowany balonik. Choć jesteśmy w środku tego balonika, to powiększanie bardzo trudno na własne oczy zauważyć. Naukowcy potrafią to jednak zrobić, bo mają teleskopy, sondy kosmiczne, komputery, a przede wszystkim uczyli się matematyki i fizyki. Dawno, dawno temu, za górami, za rzekami, za lasami. Nie, nie, nie. Wtedy nie było ani lasów, ani rzek, ani gór. To zacznę jeszcze raz. Dawno, dawno temu wszechświat, w którym żyjemy, zaczął się bardzo szybko rozszerzać. Ta chwila, ten moment, w którym balonik zaczął się rozdymać, naukowcy nazywają Wielkim Wybuchem. Na początku w tym baloniku wszechświata było bardzo ciasno i bardzo gorąco. Po to, by mogły powstać pierwsze gwiazdy, planety i księżyce, w baloniku wszechświata musiało się zrobić więcej miejsca. W końcu rzeczywiście się zrobiło. I dlatego tu jesteśmy, na Ziemi, i dlatego możemy w nocy podziwiać te wszystkie gwiazdy. W dzień też możemy, ale w dzień widać tylko jedną gwiazdę, czyli nasze Słońce. Świeci ono tak jasno, że innych gwiazd nie widać. A przy okazji nigdy nie patrzcie prosto w kierunku Słońca, bo możecie sobie uszkodzić oczy. Mówię o tym wszystkim, co wydarzyło się bardzo dawno temu, bo bez tego nie da się zrozumieć tego, co nas otacza dzisiaj. Chcę Wam opowiedzieć o energii, a ta zawsze musi skądś pochodzić, skądś się brać. Energia zamknięta we wnętrzu atomów ma swoje źródło właśnie w Wielkim Wybuchu. Wiem, wydaje się to bardzo trudne i muszę Wam powiedzieć, że dla bardzo wielu dorosłych to także jest trudne, ale myślę, że z czasem uda nam się to zrozumieć. Dzisiaj energię zamkniętą w środku atomu potrafimy wyciągnąć i z niej skorzystać. Jak? Zamieniamy ją w energię prądu elektrycznego, a przy okazji nie zanieczyszczamy atmosfery. Jeszcze Wam o tym opowiem w następnych odcinkach. A wracając do balonika. Skąd naukowcy wiedzą, że wszechświat, w którym żyjemy, się rozszerza? Bo obserwują gwiazdy i całe galaktyki, a potem mierzą, porównują, liczą i dyskutują, piszą skomplikowane programy komputerowe i spotykają się na konferencjach naukowych. W końcu po tych wyliczeniach, obserwacjach i dyskusjach dochodzą do wniosku, że rzeczywiście, patrząc w niebo, widzimy, że gwiazdy i galaktyki coraz bardziej się rozszerzają, są coraz dalej od siebie.
Dlaczego mówię o gwiazdach, a nie na przykład o planetach? Bo planet nie widać, a gwiazdy tak, bo świecą swoim własnym światłem. A skąd ono się bierze? Skąd gwiazdy mają energię? Trochę już o tym opowiedziałem, ale opowiem Wam jeszcze więcej w następnym odcinku. Obiecuję też, że będziemy się w nim trochę bawili klockami, więc jak macie gdzieś pudełko klocków, to już sobie je przygotujcie.